Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Jagoda Meller, a znajdujemy się w punkcie fabrycznym firmy URSUS Dystrybucja w Żernikach, niedaleko Obornik Wielkopolskich. Dzisiaj chciałabym Państwu zaprezentować ciągnik rolniczy URSUS model C trzydzieści jeden trzydzieści Comfort. Model C trzydzieści jeden trzydzieści Comfort został wyposażony w czterocylindrowy silnik Deutza o pojemności trzy przecinek sześć litra, generujący moc stu dwudziestu pięciu koni mechanicznych oraz spełniający normy Euro cztery. Dzięki zastosowanym rozwiązaniom mamy bardzo łatwy dostęp do codziennej obsługi typu wymiana filtrów bądź płynów eksploatacyjnych. W standardowym wyposażeniu ciągnika mamy dwutonowy przedni podnośnik wraz z przednim przekaźnikiem mocy. W standardowym wyposażeniu ciągnik posiada ogumienie przednie w rozmiarze trzysta sześćdziesiąt R dwadzieścia osiem, tylne czterysta osiemdziesiąt R trzydzieści osiem. Posiada też obciążniki, które mogą być zamontowane na przednie bądź na tylne koło. W tym modelu Ursusa zamontowany został studwudziestolitrowy zbiornik paliwa. W modelu C trzydzieści jeden trzydzieści mamy dwa układy hamulców pneumatycznych, dwuobwodowy oraz jednoobwodowy. Dodatkowo został też zamontowany hamulec hydrauliczny przyczepy wraz z systemem A B S. Mamy też oczywiście gniazdo elektryczne oraz cztery pary wyjść hydraulicznych. Ciągnik został wyposażony w tylny podnośnik o udźwigu pięciu ton z końcówkami hakowymi kategorii drugiej oraz dodatkowym siłownikiem poziomowania.
Model ten został wyposażony w system E H R, czyli sterowanie tylnego podnośnika odbywa się z błotnika. Mamy też przyciski, y, załączania oraz wyłączania wałka W O M. Z tyłu ciągnika znajduje się również zawór sterujący zmiany obsługi z tylnego podnośnika na podnośnik przedni oraz praktyczna skrzynka narzędziowa. Ciągnik wyposażony został w światła drogowe oraz dodatkowe LEDowe światła do jazdy dziennej. Posiada również standardowo cztery halogeny robocze. W tylnej części kabiny znajdują się dwa reflektory robocze wraz z kamerą cofania. W modelu C trzydzieści jeden trzydzieści Comfort została zamontowana skrzynia oraz tylny most firmy Z F. Zaletą takiego rozwiązania jest oddzielny układ hydrauliczny na skrzynię oraz na tylny most. Model C trzydzieści jeden trzydzieści ma sześciosłupkową kabinę, e, z uchylną tylną szybą oraz szybami bocznymi. Kabina posiada też amortyzację pneumatyczną. W kabinie został zamontowany fotel operatora komfortowy z zawieszeniem pneumatycznym oraz siedzisko pasażera. Model C trzydzieści jeden trzydzieści Comfort oferuje nam cztery biegi główne z biegami pod obciążeniem, także rewers zmiany kierunku jazdy oraz dwa zakresy, szosowy oraz polowy. Po prawej stronie znajdują się dźwignie hydrauliki przedniej i tylnej. Mamy też panel sterujący tylnym podnośnikiem, tak zwany E H R firmy Bosch. Mamy tutaj także załączanie przedniego napędu, blokadę mostu oraz panel sterujący oświetleniem ciągnika. Znajduje się tu także przyciski włączające oraz rozłączające wałek W O M oraz sterownik lusterek. Jest tu także gaz ręczny oraz manometr pneumatyki. Kabina wyposażona została w klimatronik oraz radio U S B. Także mamy do dyspozycji operatora pistolet pneumatyczny do odmuchania kabiny po pracy z kurzu. Mamy też wyświetlacz kamery cofania oraz roletę przeciwsłoneczną.
Zwykłe liczniki w modelu C trzydzieści jeden trzydzieści Comfort zostały zastąpione wyświetlaczem cyfrowym. Kabina wyposażona jest w regulowaną kierownicę, obok której znajdują się przyciski, takie jak włączanie przedniej lub tylnej wycieraczki, załączanie spryskiwacza. Mamy też włącznik świateł dziennych oraz załączanie przedniego wałka W O M. Obok kierownicy znajduje się przełącznik świateł drogowych oraz klakson. Do dyspozycji mamy takie prędkości wałka W O M jak pięćset czterdzieści, tysiąc oraz wariant Eco, załączane elektrohydraulicznie. Model C trzydzieści jeden trzydzieści Comfort w standardzie oferuje również podgrzewane oraz elektrycznie sterowane lusterka. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej pod adresem w w w kropka ursus myślnik dystrybucja kropka p l. Znajdziecie tam Państwo informacje na temat tego modelu, jak i innych ciągników naszej marki.